Cześć, witajcie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam historię Adolfa Hitlera. Jeśli chcecie się dowiedzieć na przykład, kto pomagał Hitlerowi w pisaniu książki Mein Kampf, to oglądnijcie cały odcinek, zapraszam. Adolf Hitler urodził się 20 kwietnia 1889 roku w cesarsko-królewskich Austro-Węgrzech, w małym miasteczku Braunau nad rzeką Inn. W roku szkolnym 1897 do 1898 roku uczęszczał jako dziecko do szkoły przy zakonie benedyktynów, gdzie był prymusem w swojej klasie, otrzymując 12 najwyższych ocen na koniec roku. Od 1900 roku do 1904 uczęszczał do szkoły w Linzu. Powiedziano mu, że otrzyma promocję pod warunkiem zmiany szkoły. W tym samym roku był też bierzmowany. Hitler poza sztuką lubił też śpiewać, w związku z tym dołączył do chóru prowadzonego przez zakonników. Uczył się bardzo przeciętnie i nie odnosił sukcesów, nie przystąpił również do matury. W młodym wieku bardzo zainteresowało go malarstwo, w latach 1907 i 908 bezskutecznie próbował dostać się do Akademii Sztuk Pięknych w Wiedniu. Dorastał w rodzinie katolickiej, tak jak w sumie wielu innych nazistów, np. Himmler, ale o nim kiedy indziej. Pierwotnie pracował jako pomocnik murarza. Po tym jak dwa razy nie dostał się na studia, opuścił Wiedeń, poszukując innego zajęcia. W młodości namalował sporo ładnych obrazów i zaprojektował znane chyba wszystkim symbole i flagę NSDAP. Nawiązał kontakty z antysemicką organizacją pangermańskich nacjonalistów, której przewodził Georg Ritter, oraz stworzoną przez Karla Lugera rasistowską partią chrześcijańsko-społeczną. Po opuszczeniu domu rodzinnego nigdy nie uczęszczał na msze, ani też nie przyjmował katolickich sakramentów. Adolf miał siedmiorgo rodzeństw, miał trzy siostry oraz czterech braci. Jego rodzice nazywali się Alois Hitler i Klara Pölzl. Okrutny ojciec, nadopiekuńcza matka i mały socjopata, to nie mogło skończyć się dobrze. Ale chyba nikt nie przypuszczał, że trudne dzieciństwo małego Adolfa z Braunau będzie miało aż tak tragiczne konsekwencje dla świata. Ojciec Adolfa Hitlera zmarł, gdy syn nie miał nawet 14 lat, zaś matka zmarła 4 lata później. Alois był oschłym, zapalczywym despotą, od bliskich oczekiwał przede wszystkim posłuszeństwa. Znęcał się już nad starszym przyrodnim bratem Adolfa, a w końcu nawet go wydziedziczył. Po wielu latach wódz III Rzeszy miał przyznać się sekretarce. Ojca nie kochałem, raczej się go bałem. Alois wymagał od syna przede wszystkim uległości. Nie tylko krzyczał na niego, ale też upokarzał go. Na przykład wzywając go gwizdnięciem. Według innych źródeł pstrykał w palce i Adolf przybiegał jak na komendę. Powiedzieć, że od ojca obrywał, to nic nie powiedzieć. Według siostry Pauli codziennie wieczorem dostawał lanie, gdyż nie wracał punktualnie do domu. Ręka Hitlera seniora była na tyle ciężka, że jak twierdzi biografia przyszłego wodza III Rzeszy, pewnego razu ojciec przestraszył się, że zabił chłopca. Chłopak już w 1914 roku pierwszy raz pojechał na front, gdzie walczył w belgijskim mieście Ypres. Walczył łącznie dwa razy pod Arras, nad Sommą i w bitwie pod Ypres. O zawieszeniu broni dowiedział się dopiero w wojskowym szpitalu w Pasewalku, gdzie przebywał przez około pół roku po czasowym oślepieniu bojowym źródłem trującym. Źródłem ślepoty miała jednak być histeria Hitlera na wieść o klęsce Rzeszy, który kapitulację Niemiec uznał za zdradę. Karl Kroner zeznał po II wojnie światowej, że Hitler całymi dniami wygłaszał do grupek chorych płomienne przemówienia, w których oskarżał o przegraną Żydów i marksistów. Został wypisany ze szpitala 19 listopada 1918 roku. Młody Hitler nie wykazywał bliższego zainteresowania płcią przeciwną, z jednym wyjątkiem. Ubóstwiał na odległość Stefanię. W fantazjach widział siebie jako sławnego artystę, który kiedyś poślubi ukochaną i zamieszka z nią w okazałej willi, którą już w najdrobniejszych szczegółach zaprojektował. Po śmierci rodziców Hitler utrzymywał się głównie z renty, spadku oraz dzięki hojności ciotki. Po wojnie zamieszkał w schronisku dla bezdomnych przy Lottstrasse 29. Mimo braku w formalnym wykształceniu, Hitler cenił wiedzę przydatną w sprawowaniu władzy. Dużo czytał, miał sporą prywatną bibliotekę, często otrzymywał książki w prezencie od swoich współpracowników i podwładnych. Czytając książki, robił notatki na marginesach. Hitler, jak chyba wszyscy wiedzą, nosił duże wąsy, jak wielu ówczesnych mężczyzn. Wszystko zaczęło się pod koniec XIX wieku w USA, gdzie modny stał się drobny wąsik. Moda trafiła do Niemczech, lecz troszkę ją zmodyfikowano, ponieważ modne tam były obfite wąsy w stylu kajzerowskim, na końcach podkreślone do góry. Hitler mierzył 175 cm, czyli tyle samo co na przykład papież Franciszek, Adele, Mao Zedong, Zenon Martyniuk, Neymar czy na przykład Albert Einstein. Na początku kariery podczas swych wystąpień wskazywał na winnych klęski Niemiec w I wojnie światowej oraz rewolucji listopadowej z 1918 roku. Według Hitlera winnymi przegranej byli m.in. Żydzi, komuniści, socjaldemokraci i liberałowie. Na fali frustracji społecznej spowodowanej klęską wojenną zyskał tym sobie grupy zwolenników. 6 września 1919 roku w Monachium, mając 30 lat, wystąpił do niewielkiej niemieckiej partii robotników, w skrócie DAP. To był dopiero zalążek wielkiej partii NSDAP. Ta mała partyjka przeobraziła się w nazistowską partię Już rok później, a 29 lipca 1921 roku Adolf został jej przewodniczącym. W tym samym roku zreorganizował partyjne bojówki, tworząc 4 listopada 1921 roku oddziały szturmowe SA, która zajmowała się później m.in. mordowaniem przeciwników politycznych, walką z opozycją i pogromami Żydów. Po nieudanym puczu monachijskim, który miał miejsce 8 listopada 23 roku, inaczej pucz piwiarny, został 1 kwietnia 24 roku skazany na 5 lat więzienia. Właśnie tam napisał książkę Mein Kampf, czyli Moja walka, w której sformułował program ruchu nazistowskiego. Pomocy w napisaniu księgi udzielił mu katolicki ksiądz Bernard Stempfle. Jednak nie wyszło mu to na dobre, ponieważ został bowiem jedną z ofiar Nocy Długich Noży. Książka ta stała się swoistą Biblią narodowych socjalistów. Do 1939 roku została przetłumaczona na 11 języków, a jej nakład osiągnął 5 milionów egzemplarzy. Po przeterminowym zwolnieniu z więzienia 20 grudnia 1924 roku skupił wokół siebie grono ambitnych i bezwzględnych współpracowników, reaktywując działalność partyjną NSDAP. W lutym 1925 roku kupił za 20 tysięcy marek samochód Mercedes. 7 kwietnia 1925 Hitler zrzekł się austriackiego obywatelstwa, ale dopiero 26 lutego 1932 roku uzyskał niemieckie. Momentem kluczowym dla jego partii był kryzys gospodarczy w 1929 roku. Wówczas bowiem wyborcy zwrócili się w stronę dwóch skrajnych partii, komunistów i narodowych socjalistów. Jednym z wielu planów Hitlera było zlikwidowanie w Niemczech chrześcijaństwa oraz wypędzenie Żydów. Chciał stworzyć własną religię opartą na poglądach swojej partii. W 1932 roku po raz pierwszy wystartował w wyborach na prezydenta Niemiec, lecz przegrał, otrzymując 36,8% głosów, około 13,4 miliona wyborców. 30 stycznia 1933 roku w południe ówczesny prezydent Rzeszy Paul von Hindenburg powierzył Hitlerowi tekę kanclerza, premiera Rzeszy. Na początku 1933 roku jego partia wygrała wybory parlamentarne z wynikiem 43,9% głosów. Kampania poprzedzająca wybory odbyła się przy szeregu naruszeń. Zamknięto bowiem 20 gazet, aresztowano Ernsta Thälmanna i 4000 kolejnych działaczy Komunistycznej Partii Niemiec. Szereg działaczy Socjaldemokratycznej Partii Niemiec zmuszono do działania w podziemiu. Prawidłowość samego procesu głosowania monitorowana była w samych Prusach przez 50 tysięcy funkcjonariuszy SS i SA. Hitler starannie planował wszystkie wystąpienia publiczne, stosując metody inżynierii społecznej.
Wychodził z założenia, iż odpowiednia oprawa przemówień aspirującego do roli przywódcy narodu charyzmatycznego oratora jest kluczowa do osiągnięcia sukcesu politycznego. Myślał, że pozwoli na kontrolowanie woli odbiorcy i ukierunkowanie jego emocji w stronę bezkrytycznego uwielbienia lidera politycznego i partii. W celu osiągnięcia pożądanych efektów godzinami ćwiczył przed lustrem gestykulację i mimikę, jednocześnie zalecając fotografom wykonywanie zdjęć podczas tych prób, które później bezustannie analizował pod kątem prawidłowości zastosowanych póz. Większość oratorskich gestów brał od monachijskiego komika Weissa Ferdla, a inne triki aktorskie m.in. od niemieckiego aktora Fritza Langa. Lecz przed wystąpieniami brał coś jeszcze, a mianowicie narkotyki. Tak jest. Zażywał hormony, metamfetaminę i strychninę. Przed każdym wystąpieniem osobiście sprawdzał akustykę hal, a swoich przemówień zwykle uczył się na pamięć. Początkowo Hitler przybrał pozę szalonego i słabo kontrolującego emocje fanatycznego oratora. W rzeczywistości jednak wszystkie występy były starannie opracowane przez doradców, a szaleństwo prezentowane tłumom na pokaz. W późniejszym okresie, zwłaszcza po zdobyciu władzy, wizerunek ten zmienił się. Przemówienia nabrały cech wystąpień natchnionego lidera religijnego, osłabła też znacznie polityczna treść przekazu, która przemieniła się w niemalże filozoficzne rozważania bez merytorycznej zawartości. W napadzie wściekłości omal nie wywołał II wojny światowej już w 1937 roku. Powodem furii wodza III Rzeszy było zbombardowanie przez hiszpańskie rządowe lotnictwo pancernika kieszonkowego Deutschland. Ostatecznie doradcy odwiedli Hitlera od wypowiedzenia Hiszpanii wojny i tym samym odsunęli widmo globalnego konfliktu o 2 lata. Jeśli chcecie dowiedzieć się o tym czegoś więcej, serdecznie polecam stronę internetową Ciekawostki Historyczne. Znajdziecie tam od makabrycznych historii po zabawne anegdoty. Z mojej strony to tyle, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, pa.
W jakich warunkach dorastał młody Adolf? Dlaczego nie dostał się na studia malarskie i jak został kanclerzem Niemiec? Chcecie wiedzieć? Zostańcie do końca. To była dopiero pierwsza część filmu o Hitlerze.